Spotkałem ostatnio takie ciekawe zdanie, że sposób, w jaki mówisz do dziecka, staje się jego wewnętrznym głosem. To jest niezwykle ważne, że to, w jaki sposób dorosły, szczególnie rodzic, zwraca się do dziecka, staje się później jego wewnętrznym głosem, którym on sam zwraca się do siebie, jakby głosem, w którym on myśli, w którym, w którym na co dzień funkcjonuje. Dzisiaj w Słowie Bożym czytamy: mówił Syjon, Pan mnie opuścił, Pan o mnie zapomniał. I Pan Bóg odpowiada, czy może niewiasta zapomnieć o swoim niemowlęciu? Ja nie zapomnę nigdy o tobie. Spróbuj dzisiaj zapytać siebie, co mówisz sam sobie, co mówi twój wewnętrzny głos. Bo nieraz jest tak, że ten głos, który w nas został jakoś zaszczepiony, właśnie mówi złe rzeczy, mówi smutne rzeczy, właśnie Pan o mnie zapomniał, Pan mnie nie kocha, nie jestem wartościowy, moje życie nie ma sensu, nie widzę dla siebie przyszłości. Więc twój wewnętrzny głos ukształtowany gdzieś tam przez kogoś może ci podpowiadać różne rzeczy, które nie są prawdziwe. Tak jak dzisiaj to, co spotykamy w Słowie Bożym. Syjon mówi, Pan o mnie zapomniał. E, to nieprawda. Pan nie zapomina. Jeśli twój wewnętrzny głos podpowiada ci takie rzeczy, to spróbuj wsłuchać się w głos Pana Boga, bo tam usłyszysz prawdę. On powie ci prawdę o tobie, o twoim życiu. On powie ci prawdę o swojej miłości i o tym, że On jest z tobą na zawsze.